Wszystkim naszym widzom życzymy szampańskiej karnawałowej zabawy razem z Minimaxem. A już za chwilę Twixie i kolejna niesamowita przygoda w cyberprzestrzeni. Bob i Scott.
Gotowi? Jazda! Scott wrywa do przodu, zmuszając Boba do niebezpiecznych akrobacji.
E, dogonię cię! Morderca! Kuba spróbować!
Podziwiamy dwóch wielkich sportowców darzących się ogromnym szacunkiem. To bardzo ważne dzieci. Scott znów prowadzi, ale Bob nie zamierza się poddać. O, o, kto wygra? Uwaga! Co zrobisz po odniesionym zwycięstwie?
Lulu.
Cyfra Plus to najlepsze kanały telewizyjne i programy radiowe oraz doskonały cyfrowy Kanal Plus. Pamiętaj, cyfrowa promocja trwa. Antena satelitarna i dekoder Cyfra Plus zero złotych. Aktywacja Cyfra Plus od dwudziestu dziewięciu złotych. Trzy nowe kanały Discovery do końca roku gratis. Jeszcze do końca grudnia wszyscy abonenci mają szansę wygrać samochody Peugeot dwieście sześć. Cyfra Plus. Przygotuj się na więcej. Bob i Scott.
To teraz mamy komputer? Tak!
Jest super, bez niego nie można się obejść.
To urządzenie naszych czasów! Dzięki niemu możemy nawiązać kontakt z całą planetą.
Tak! Dzięki niewyczerpanym bankom danych zgłębimy wiedzę wszechświata.
E, wiadomo! Programy, gry, sieć internetowa to bardzo wzbogaca i...
To strawa dla ducha i...
Strawa dla ducha, mówicie? E? E, e.
Ciała też?
Zakręt.